Dzień dobry Państwu, nazywam się Adam Borodo i chciałbym zaprosić Państwa na webinarium Jak stworzyć link do zajęć on-line w Outlooku przez stronę W W W. Aby stworzyć taki link do zajęć, dzięki któremu studenci będą mogli dołączyć do wykładu albo do zajęć on-line, musimy się zalogować do Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć, office kropka com, logujemy się i pojawia nam się pulpit z naszymi aplikacjami. Żeby móc utworzyć taki link, musimy dostać się do naszego kalendarza, który znajduje się wewnątrz Outlooka w przeglądarce webowej. Klikamy sobie Outlook. Po wejściu do naszego Outlooka pojawia nam się okienko podglądu naszych wiadomości. Z prawej strony w tym miejscu mamy podgląd dnia, z którego możemy utworzyć takie wydarzenie. Lub też z prawej strony na dole, z lewej strony na dole znajduje się ikonka kalendarza. Jak w niego klikniemy, wyświetla nam się, e, kalendarz. Wybieramy sobie dzień, kiedy chcielibyśmy utworzyć wykład dla naszych studentów. Ja sobie wybiorę trzydziestego pierwszego marca, godzina osiemnasta. Możemy kliknąć raz, pojawi nam się wydarzenie. Ja to zawsze sobie biorę na pełen ekran. I teraz tutaj wpisujemy temat naszego wykładu. Wykład testowy. Po wpisaniu nazwy musimy sprawdzić, czy zgadza się data lub ustawić inną datę. Może datę powtarzającą się, tak? Chcielibyśmy, żeby to się powtarzało co tydzień, co miesiąc, e, co, to, co tydzień, co dwa tygodnie. Wybieramy sobie, m, zakres, e, czasowy. Od osiemnastej zrobimy tutaj sobie do dziewiętnastej trzydzieści. Bardzo ważny element, wyszukaj pokój lub lokalizację. Po prawej stronie pojawia nam się dodaj spotkanie on-line. My chcemy stworzyć spotkanie on-line przy pomocy aplikacji Teams. Tak naprawdę chcemy stworzyć miejsce, wirtualne miejsce, w którym będziemy mogli spotkać się razem ze wszystkimi, mm, e, osobami zainteresowanymi nad, e, do wystąpienia. Wybieramy spotkanie w aplikacji Teams. Tutaj wpisujemy sobie przykładowy opis. Przykładowy opis. Po wprowadzeniu wszystkich elementów, czyli wpisaniu nazwy, daty, godziny, ewentualnego powtarzania takiego, a, wykładu co tydzień, co dwa tygodnie, wybieramy spotkanie w aplikacji Teams. Możemy sobie ustawić jeszcze przypomnienie i powinien nam się wygenerować link. Link wygeneruje się dopiero, kiedy klikniemy przycisk Zapisz takie wydarzenie. Po zapisaniu takiego wydarzenia wchodzimy również do podglądu tego wydarzenia i proszę zwrócić uwagę, pojawia się godzina, pojawia się dołącz do spotkania w aplikacji Teams, to samo co pojawia się tutaj w tym miejscu. Zanim będziemy mogli ten link wysłać do grupy studenckiej, która nas, e, interesuje, która jest zainteresowana, najpierw skupimy się tutaj na elemencie opcje spotkania.
które pozwolą nam wybrać, kto będzie prezentował oraz kto będzie mógł uczestniczyć w tym spotkaniu. Opcję spotkania otworzymy sobie w nowej karcie, tak, to jest link, otwórz link w nowej karcie. Tutaj on się otwiera, zwróćcie Państwo uwagę, tak, z kalendarza pojawiło się opcja spotkania. I tutaj w tym miejscu <clears throat> mamy nazwę naszego wykładu, datę naszego wykładu oraz godziny, osobę prowadzącą i tutaj mamy opcję spotkania. Najpierw zacznę od pozycji, kto może prezentować. Jeżeli zostawicie Państwo opcję wszyscy, to tak naprawdę każda osoba, która dołączy do spotkania, będzie mogła zaprezentować, będzie mogła usuwać inne osoby z tego wykładu, będzie mogła wyciszać inne osoby, włączać kamerki. To jest bardzo istotne, że jeżeli my to prezentujemy, my zapraszamy, bardzo istotne jest to, aby wybrać pozycję tylko ja. Tak? Jestem jedyną osobą, która będzie mogła prezentować, będzie mogła ewentualnie usuwać osoby, uczestników z tego wykładu. Bardzo istotne, tylko ja. Oczywiście, jeżeli jesteśmy osobami prowadzącymi, możemy również w liście uczestników wybrać osobę, kto może być współprowadzącym z osób, które dołączą do spotkania. Tak? Czyli kto może prezentować? Tylko ja, jako osoba, która założyła to, to wydarzenie i zaprasza na nie studentów. Kto może ominąć poczekalnię? Tutaj mamy trzy opcje. Wszyscy, osoby w mojej organizacji, osoby w mojej organizacji i zaufane organizacje. Jeżeli zostawicie Państwo wszyscy, to tak naprawdę każda osoba, bo tworzenie spotkania i tutaj słowo poczekalnia, tak naprawdę tworząc link do spotkania tworzymy tak zwany wirtualny pokój. Wirtualne miejsce, wirtualną przestrzeń, w której wszystkie osoby zaproszone, do którego będą mogły dołączyć. I tu pojawia się słowo poczekalnia. Jeżeli zostawimy opcję wszyscy, to każdy, kto kliknie w link i będzie czekał w takim, kliknie w taki link, to automatycznie z tej poczekalni dołączy do naszego wydarzenia, tak, o konkretnej godzinie. Oczywiście wcześniej też może do niego dołączyć, jak tylko dostanie link. Będzie mógł dołączyć do tego spotkania i będzie, pojawi się monit z prośbą o login, login, znaczy imię oraz nazwisko, żeby dołączyć do spotkania. I będzie mógł wpisać Helena Wesoła albo Jan Smutny. Tak? Jeżeli chcielibyśmy zidentyfikować takie osoby, bardzo istotne jest to, abyśmy wybrali osoby w mojej organizacji i zaufane organizacje. Osoby w mojej organizacji to jest tenant pracowniczy, a zaufana organizacja to jest tenant studencki. Jeżeli wybierzemy opcję osoby w mojej organizacji i zaufane organizacje, to każda osoba po kliknięciu, po kliknięciu w link będzie mogła się zalogować, każda osoba zalogowana będzie mogła uczestniczyć w wykładzie. Zalogowana do Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć. Tak? Każda osoba, każda, która będzie miała link. Jeżeli ktoś kliknie w link, a nie zaloguje się, to będzie czekał w tak zwanej poczekalni. I Państwu na liście spotkania będzie się pojawiała informacja, że jest kilka osób, które czekają w poczekalni i pojawi się wtedy imię, jakim się przedstawiają te osoby.
Jeżeli przygotujecie taki link, drodzy Państwo, i w opcjach spotkania ustawicie tylko ja oraz wybierzecie sobie, kto może minąć poczekalnię, osoby w mojej organizacji, zaufane organizacje, klikniemy sobie zapisz, tak żeby zapisać tę opcję, to tak naprawdę każda osoba, która dostanie link i dostanie, powinna dostać również informację, proszę być zalogowanym do Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć w momencie dołączenia do naszego wykładu testowego. W tym momencie oni po prostu, te osoby będą mogły dołączyć do Państwa wykładu i będą identyfikowalni swoim kontem Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć, więc nie będą wpisywały fikcyjnego imienia oraz nazwiska. Tak i to robimy poprzez opcję spotkania. Jeżeli zmieniliśmy już opcję spotkania, tutaj generuje się link dołącz do spotkania w aplikacji Teams, prawy przycisk myszy i mamy coś takiego jak kopiuj link. I ten link możemy wkleić w wiadomości, którą wyślemy do studentów z prośbą o dołączenie do spotkania. Tak, ja sobie ten link tutaj przeklikam i automatycznie otworzy mi się prośba z otwarciem aplikacji Teams albo w przeglądarce, albo przez komputer, z którego obecnie korzystam. Po wysłaniu tego linku każda osoba będzie mogła dołączyć. Oczywiście po wybraniu opcjach, w opcjach spotkania osoby w mojej organizacji zaufane strony oraz prezenter tylko ja. Wszyscy, wszystkie osoby ominą wirtualną poczekalnię i będą miały dostęp do zasobów naszego wykładu, jeżeli zostaną, zalogują się do swojego konta w Office trzysta sześćdziesiąt pięć. Dziękuję bardzo.